Ze mną sztab szkoleniowy Michała Cieślaka, Rafał Wojda, Adam Jabłoński. Panowie, no, zbliża się 2 kwietnia, Polsat Boxing Night, Kraków. Tym razem naprzeciwko Michała stanie Francisco Palacios. Jak idą przygotowania do tej ważnej walki?
Przygotowania <clears throat> idą pomyślnie, wszystko zgodnie z planem, mamy swoje sprawdzone metody treningowe, swój schemat, skończyliśmy już etap siły, pracujemy intensywnie z Adamem równocześnie nad techniką, teraz już troszeczkę modyfikujemy ten trening pod kątem kształtowania mocy. No wszystko jest ok, już dzisiaj Michała dyspozycja prezentuje się dobrze, mamy nadzieję, że uda się tą dyspozycję utrzymać i trafimy z formą właśnie na 2 kwietnia.
To, że Michał jest w bardzo dobrej formie, jest dynamiczny, to widać po twoim, że tak powiem, po twoich włosach, po tym jak jesteś troszeczkę zgrzany, bo naprawdę no jest gaz, tylko tyle mogę powiedzieć.
Miło mi to słyszeć, <laughs> jak trenuję, to ciężko mi jest to do końca ocenić. No natomiast Adam się chyba ze mną zgodzi, że Michałowi idzie w ogóle coraz lepiej. W takiej dyspozycji nie widziałem jeszcze Michała. Z walki na walki jest coraz lepiej. Myślę, że to jest jego droga do góry i niebawem nastąpi ten szczytowy moment. Przyjdą wielkie walki, wielkie zwycięstwa i na to liczymy.
Nie myślicie, że ta forma może przyjść trochę za wcześnie, bo mamy tak naprawdę połowę lutego, a Michał już w tej chwili no, prezentuje naprawdę, ja go nie widziałem jeszcze w takiej dyspozycji na tarczy, tak nie wiem, mocno bijącego, tak ruchliwego. Nie uważacie, że to może wszystko za wcześnie ta kulminacja nastąpić?
Nie, nie, to wszystko jest przemyślane, jak to wcześniej Rafał mówił. W tej chwili za tydzień wyjeżdżamy na pierwsze sesje sparingowe do Adamka, będą to, wydaje mi się, 4 sparingi. Później wracamy do Radomia, zastanowimy się, co dalej. Myślę, że skorzystamy z salki Andrzeja Gmitruka i tam następne sparingi będą.
Z Mateuszem Masternakiem.
No fajnie by było, fajnie było. Myślę, że to by było w interesie tak samo Mariusza, przepraszam, Mateusza, jak i Michała, bo dlatego, że boksują na jednej gali, a dawno ze sobą nie sparowali, bo Michał sparował z Masternakiem, ale też jak był amatorem.
Ale już jesteście z panem Andrzejem posłowie, jeśli chodzi o te sparingi?
To nie, można powiedzieć tak dokładnie, to nie jest ustalone, ale jestem po słowie takim, że powiedział, że na pewno to ogarniemy.
Na koniec ma dołączyć Łukasz Rusiewicz. Coś mi poza kamerą mówiłeś. To jest pewny temat, czy po prostu tak sobie to układasz w głowie, że chciałbyś, żeby Rusiewicz pomógł na końcu tych przygotowań?
No, coś takiego, takie nazwisko też wymieniam. Właściwie nie rozmawiałem jeszcze z chłopakiem, także nie mogę tu powiedzieć, czy zgodzi się, czy nie będzie miał jakichś innych planów, ale takie różne nazwiska tu z Rafałem sobie dobierzemy, żeby No, można powiedzieć, zapiąć to na ostatni guzik, bo chcemy zrobić taki, zakończyć takim 8-10 rundowym, takim sprawdzianem, prawda, Rafał?
Tak jest. Zgadza się, ja myślę osobiście, że sparingi z Tomkiem Adamkiem, jak i sparingi z Mateuszem Masternakiem, jeżeli dojdą do skutku i pojedziemy tam na te sesje sparingowe, to to naprawdę będzie solidna podstawa, a ten jeden sparing być może z Łukaszem Rusiewiczem, a być może z kimś innym, o którym mówił Adam, to będzie raczej sparing już taki na podtrzymanie.
No, może być taka sytuacja też, że walkę ma Diablo Włodarczyk. Także jest sytuacja taka, że być może, że będzie też chciał zrobić jeden sparring jakiś lżejszy z Michałem, to chętnie skorzystamy. W ogóle jesteśmy otwarci na takie sparingi właśnie z takimi dobrymi zawodnikami.
Na pewno Diablo przede wszystkim mógłby kilku cennych wskazówek udzielić, jak właśnie z Palaciosem walczyć.
No, Michał już na ten temat rozmawiał. No, ja wiem, czy jakiś wskazówek, no po prostu to tego zawodnika znamy, choćby z walk, znamy go choćby z walk właśnie z Włodarczykiem, oglądaliśmy wiele jego walk, także myślę, że dużo gada, zobaczymy, co będzie robił.
Ale oglądaliście te materiały, jak tam Palacios trenuje, no zapowiada naprawdę bardzo wysoką dyspozycję na 2 kwietnia.
Tak, <clears throat> oglądałem, czytałem, Adam również. No to jest tylko to, co widzimy w mediach. Tam za dużo tak naprawdę nie pokazał, bo myślę, że nie chciał pokazać. Co by nie zrobił, my <laughs> wiemy jedno, że my tutaj nie leżymy na kanapie, nie oglądamy telewizji. Robota jest robiona na 100%, a nawet i więcej, bo te przygotowania są jeszcze mocniejsze i mamy swój plan nakreślony na tą walkę i jeżeli Michał go zrealizuje, będzie słuchał tak jak zawsze <laughs> podczas każdej walki, to raczej jestem spokojny o wynik. Wierzę, że tą walkę wygra.
A Michał tylko siedzi w narożniku i się z nas śmieje. Który z was oglądał Palaciosa ogólnie, jego jakieś tam materiały? W ogóle oglądaliście, czy jeszcze przyjdzie na to czas?
Nie, oglądaliśmy, jak jeszcze raz mówię, tak jak mówi Adamek, powtarzam jego słowa, że ring wszystko zweryfikuje. Myślę, że Michał go zaczaruje i wyślę go z powrotem do Stanów.
Według ciebie ten knockout, co mu Kurdiaszow zafundował, to będzie miało duży wpływ na jego postawę? Myślisz, że to mu zabrało dużo zdrowia i już no to nie będzie ten Palacios, co choćby z walki no, z Włodarczykiem?
Moje zdanie jest takie, że na pewno jakiś tam ślad pozostał po tym, tym bardziej, że to nie jest młody zawodnik. To jest zawodnik blisko 40-letni, także jakiś tam ślad został. Nikt mi nie powie, sam boksowałem przez długie lata i wiem, że na szczęście nie miałem nokautu, ale myślę, że taki nokaut, obserwowałem chłopaków po nokautach i niektórzy wracali, ale niektórzy jakiś zostawał po prostu ślad.
Co będzie kluczowe w walce z Palaciosem?
<clears throat> Skupienie, koncentracja, no taktyka, realizowanie taktyki, mówię, mamy swój plan, mamy swoją taktykę, <laughs> nie będziemy zdradzać. Wierzymy w to, że Michał tą walkę wygra. No i tyle. No my trzeba też zaznaczyć, tak ostatnio się zastanawialiśmy z Adamem i doszliśmy do wniosku, że w sumie oceniamy Palaciosa głównie przez pryzmat walki z Krzyśkiem Włodarczykiem, a tam tak naprawdę no, Krzysiek prezentuje inny styl. Krzysiek jest statyczny, zadaje trochę mniej ciosów, Michał boksuje zupełnie inaczej, idzie do przodu, jest agresywny. No widzieliśmy, co się stało w walce z Kurdiaszowem, kiedy Palacios przegrał przed czasem. Ja myślę osobiście, że ta walka może wyglądać podobnie, jeżeli Michał będzie szedł do przodu, kondycyjnie będzie przygotowany, o głowę też nie muszę się martwić, bo psychicznie jest dobrze nastawiony do tej walki, nikogo się nie boi, nie wymięka, jest szybki, bije seriami, naprawdę wszystkie argumenty przemawiają za Michałem i mam nadzieję, że to potwierdzi się w ringu 2 kwietnia.
To będzie przełomowy rok dla Cieślaka?
No tak wszyscy uważamy, że Michała czeka w tym roku, ma zaplanowane 3 walki i ja myślę, że właśnie to będzie przełomowy rok. No i też tu jesteśmy tak po rozmowach i z Rafałem rozmawiamy, że myślę, że to będzie kierunek też Stany. I tam, żeby na tamtym rynku się pokazał.
To tego Wam życzę, owocnych tych przygotowań, dobrych sparingów w Łomnicy. Dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękuję i zapraszamy wszystkich do kibicowania 2 kwietnia.
Również dziękuję, pozdrawiam wszystkich czytelników bokser.org.